Zachodnie skrzydło pałacowe mieszczące się w Parku Miejskim w Końskich na co dzień jest gospodarzem takich instytucji jak Biblioteka Publiczna czy Urząd Stanu Cywilnego. Od kilku tygodni w tym miejscu trwają intensywne prace związane z termomodernizacją, głęboką termomodernizacją, czyli tak naprawdę wymianą zarówno elewacji, okien, drzwi, jak i wszystkich instalacji wewnątrz budynku. Przy okazji tych prac, które są tutaj prowadzone od kilku tygodni, natrafiono na bardzo ciekawe historyczne znalezisko. Odkryto dokumenty mające historyczną wartość. Zarówno o tym, jak i o samym remoncie porozmawiamy dziś z burmistrzem miasta i gminy Końskie, Krzysztofem Obratańskim. Kilka tygodni temu rozpoczęły się wielkie prace w zachodnim skrzydle pałacowym. Jesteście po przeprowadzkach i na jakim etapie budowlanym w tym momencie?
No w tej chwili to jest głównie rozbiórka, czyli to, co musi być odsłonięte, żeby je odtworzyć w innym stanie, jest w tej chwili rozbierane, czyszczone, a więc spadają stare tynki, widać, że tam było wiele różnych warstw i na ogół są bardzo słabe. Dokumentacja zresztą zakładała, że przynajmniej czterdzieści procent tynków musi zostać skute i odtworzone, pozostałe muszą być wzmocnione różnego rodzaju preparatami chemicznymi, chemii budowlanej. Wykonawca podchodzi do tego bardzo solidnie i tam, gdzie jest w ogóle niebezpieczeństwo, że zbyt słaby tynk nie gwarantuje przetrwania w dobrej kondycji, to, to zostawia gołą cegłę. Rozebrane zostały podłogi, rozebrane zostały stropy, odsłonięte zostały elementy więźby dachowej, bo one będą podstawą budowy nowego, nowego dachu, nowego w tym sensie, że zaprojektowana jest konstrukcja stalowa takich hubów, które mają wzmocnić podbudowę samą konstrukcji dachowej. Dzisiaj te krokwie są oparte o goły mur, więc, więc jeżeli to w osiemnastym wieku uchodziło, to dzisiaj by pewnie budziło wątpliwości, zwłaszcza że te mury nie są coraz nowsze, tylko coraz starsze. Natomiast no, niedługo zaczną się prace odtworzeniowe, bo tak to jest. Już w tej chwili są przymiarki do rozciągania zlikwidowanych sieci, zarówno elektrycznych, jak i internetowych, ale też wodociągowych, kanalizacyjnych i ciepłowniczych. Tutaj ca- cała gama instalacji, właściwie wszystkie instalacje ulegną gruntownej zmianie, dlatego że dotychczasowe powstawały też w różnym czasie, z różnych materiałów i o różnych funkcjonalnościach. Teraz ma być to dopasowane do funkcji, które w tamtym skrzydle są, a więc z jednej strony to jest biblioteka, z drugiej strony to są pomieszczenia administracyjne z takim układem wewnętrznym, który najbardziej odpowiada użytkownikom.
Pewne artefakty udało się odnaleźć podczas prac rozbiórkowych, między innymi za piecem. Gdzieś jeszcze?
To jest rzecz zadziwiająca, dlatego że rzeczywiście dawni gospodarze tego obiektu, czyli rodzina Tarnowskich, odeszli stąd w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Potem sam budynek był intensywnie użytkowany najpierw przez okupantów niemieckich, którzy przeznaczyli to na potrzeby swojej administracji. I po roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym zainstalowały się urzędy administracji zespolonej państwa, powojennego państwa polskiego. Wydawało się, że wszystko, co tam było do znalezienia, już zostało znalezione, odkryte, a tu co krok codziennie natrafiamy na nowe ciekawostki. Wydaje się, że największą wartość historyczną, ale i sentymentalną będą miały druki ulotne i listy z czasów, kiedy mieszkali tutaj Tarnowscy. Zachowało się kilka kartek pocztowych i listów adresowanych do Gabrieli Tarnowskiej, więc z okresu przed jej wyjściem za mąż w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym nie spotkałem jeszcze nic, co byłoby adresowane do Gabrieli Potockiej, a więc po wyjściu za mąż. Sporo jest druków ulotnych o charakterze związanym z życiem towarzyskim, czyli jeżeli to są programy teatralne, operetkowe po francusku, to prawdopodobnie są dowodem na bogate życie kulturalne mieszkańców, łącznie z odwiedzinami popularnych teatrów rewii i oper i operetek we Francji. Odrębną grupę stanowią artefakty z okresu okupacji hitlerowskiej. Z lat trzydzieści dziewięć czterdzieści pięć mamy tutaj dużo prasy niemieckiej, niemieckojęzycznej, trochę prasy polskojęzycznej, ale to tak zwanych gadzinówek. Są druki ulotne, w tym zbiorki anegdot dla żołnierzy Wehrmachtu. Na przykład znalazłem książeczkę, która głównie w treści składa się z dowcipów o tym, jak niemądrzy są żołnierze amerykańscy. To, to też przypuszczam, że propaganda trzeciej Rzeszy dbała o morale żołnierzy Wehrmachtu, pokazując, jak oni są fantastyczni, świetni. I jest parę drobiazgów z P R L u. To są zakamuflowane gdzieś na strychu jakieś stare hasła. Wczoraj mieliśmy taki wielki transparent z lat, z końca lat czterdziestych o, o pracy i jej, i, i jej znaczeniu. O taki w duchu epoki. A ciekawym znaleziskiem z, dokładnie z dnia wczorajszego to jest zeszyt agitatorów Komitetu Centralnego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej z sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku. To jest chyba wydawnictwo, które było cykliczne, czyli prawdopodobnie co miesiąc wychodził taki, taki zbiorek pouczeń, podręcznik, niezbędnik dla, dla agitatorów. On wyjaśniał pewne kwestie, które mogły budzić wątpliwości językiem i w duchu ówczesnej propagandy. Ten zeszyt zawiera rozdział poświęcony dziesiątej rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej i dzisiaj się go czyta no, z pewną ciekawością, dlatego że próby wytłumaczenia, jak doszło do wojny, no, oparte są na pewnych założeniach, które już dzisiaj dawno straciły na aktualności, choćby dlatego, że udostępnione zostały archiwa nie tylko niemieckie, ale i, i radzieckie i, i wiemy o tym, co wtedy pewnie było tylko przeczuwane, ale światła dziennego nie widziało, jak choćby pakt Ribbentrop-Mołotow. W sumie fajny artykuł, bo na kilkunastu stronach Wydział Propagandy tłumaczy, jak agitatorzy powinni przekazywać prawdę o Polsce sanacyjnej, faszystowskiej, imperialistycznej, która porozumiała się z Hitlerem, żeby ten napad na Polskę, no nie?
Mhm. Tylko druki, czy jakieś przedmioty też udało się odkryć w naszym zachodnim skrzydle?
No są też przedmioty. Część z nich to są przedmioty codziennego użytku, czy typu na przykład tasak, więc poręczne narzędzie kuchenne, czy żeliwne naczynie z odlewni Słowianin, typowy saganek. Ale dla mnie to jest pewien dowód wysokiej sztuki odlewniczej, dlatego że ten garnek jest cienkościenny, jest bardzo lekki, jest emaliowany, a więc już sobie wyobrażam, że zaformowanie takiego modelu i odlanie takiego garnka to naprawdę wymagało ogromnej precyzji i umiejętności, które dzisiaj pewnie byłyby bardzo wysoko w cenie.
Mhm. Macie pomysł, co zrobić z tym wszystkim, z tym całym dobrem odnalezionym w pałacu?
Na pewno to, co się da, to poddamy digitalizacji. Mówię tu o zbiorkach papierowych, drukach, dlatego że same materialne zbiory, one są w złym stanie, będą musiały przejść jakieś zabiegi służące zachowaniu ich w sensie materialnym. One zostaną po takich zabiegach przekazane do przyszłego Muzeum Koneckiego. Natomiast warto by, by nad takimi dokumentami, drukami mogli pochylić się zainteresowani historią, być może znajdą coś, coś dla siebie, żeby jednak nie narażać materialnie tych śladów przeszłości na zniszczenie, zużycie, to będziemy starać się udostępniać wersję zdigitalizowaną, cyfrową. No, jeżeli coś będzie można ściągnąć na swój komputer i przeczytać w wersji zdigitalizowanej, to na pewno nie naruszy to pod względem materialnym tego, co się zachowało. Jakość zachowanych dokumentów jest niezła.
Ale poddanie bieżącej, nie wiem, czytelniczej ciekawości mogłaby spowodować, że po kilku, kilkunastu takich przeglądach nie mielibyśmy co zbierać. Dlatego pomysł na digitalizację, na udostępnienie wersji cyfrowej z jednoczesną ekspozycją tych dokumentów w ich oryginalnym wyglądzie w przyszłym Muzeum Ziemi Koneckiej.